Dzień dobry, w naszym programie jak zawsze dyskutujemy o tym, co dzieje się w Gorzowie, a dzisiaj rozmawiać będę w takim oto gronie Hanna Kaup, e gorzowska kropka p l i Jarosław Miłkowski, Gazeta Lubuska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek porozmawiamy sobie trochę o wyborach, no bo one się zbliżają coraz bardziej. Mamy piątego kandydata, właściwie kandydatkę na urząd prezydenta Gorzowa, pani Katarzyna Miczał, którą do tej pory raczej znaliśmy z działalności w tym trzecim sektorze, czyli organizacje pozarządowe. Stwierdziła, że rzuci wyzwanie Jackowi Wójcickiemu i powalczy o fotel prezydenta. No i myślicie, że może być takim czarnym koniem tych wyborów?
Może, tylko na razie musimy poczekać, aż zostaną zarejestrowane listy do Rady. Bo to, że pani Katarzyna Miczał ogłosiła swój start, to to jeszcze do końca nic nie oznacza. Żeby wystartować w wyborach prezydenckich, trzeba mieć przynajmniej w trzech okręgach zarejestrowane kandyd- listy kandydatów na radnych, a na razie chyba tylko, nie wiem, w jednym czy, czy w dwóch, chociaż pani Katarzyna mówi w czterech są zarejestrowane.
No tak, czytałem, czytałem, że we wszystkich zarejestrowali.
Tak, ale jeśli ja spoglądam w Biuletyn Informacji Publicznej Urzędu Miasta, tam jest aż siedem uchwał Miejskiej Komisji Wyborczej i one są skierowane do Twojego miasta Gorzów, które jest wzywany do poprawiania różnych tam rzeczy w tych swoich zgłoszeniach, a więc musimy poczekać do tego, żeby zobaczyć, że Twoje miasto Gorzów ma w co najmniej trzech okręgach zarejestrowanych kandydatów i to wtedy będzie oznaczało, że pani Katarzyna Miczał jest kandydatem na urząd prezydenta miasta, no chociaż też do czternastego marca jest czas na zgłaszanie się, to może i będzie szósty czy siódmy.
No dobrze, ale jeżeli zakładamy ten pozytywny scenariusz dla Komitetu Twoje Miasto Gorzów, no to co o samej kandydatce mógłbyś powiedzieć?
Na pewno jest to osoba wyrazista, sporo osób ją zna, a więc jest w stanie coś namieszać na siódmego kwietnia podczas wyborów. Nie wiem, czy to jest kandydat, który może wygrać te wybory, ale na pewno może gdzieś jakoś rozdawać karty, tu gdzieś zabrać parę głosów, parę procent i, i kto wie, czy nie spowoduje na przykład drugiej tury wyborów.
Spodziewasz się takiego scenariusza?
Jeśli chodzi o odpowiedź na pytanie o czarnego konia, to nie, nie przewiduję. Mhm. Natomiast ja bym troszeczkę inaczej powiedziała. Tak się zastanawiam, jakiego chciałabym mieć prezydenta. Więc chciałabym, żeby to był człowiek świadomy, Inteligentny, obyty, bez żadnych problemów interaktywnych z innymi ludźmi. Człowiek, który ma doświadczenie i tym doświadczeniem popiera swoją wiedzę. Ja w naszym Gorzowie mam dość już sytuacji, w których ktoś coś chlapnie, a potem się z tego wycofuje. Żeby być prezydentem, trzeba być człowiekiem ułożonym i empatycznym. I tu odnoszę to wszystko do każdego z kandydatów, więc mówię o swoich życzeniach. Natomiast powiem krótko, myśmy mieli już dziewczynę z Zawarcia i ja nie chciałabym dziewczyny z kwadratu.
Ja zapytam, mnie ciekawi, a te kryteria spełnia któryś z piątki?
Dla mnie nie, ale ja powiedziałam, jakiego sobie wyobrażam prezydenta w Gorzowie.
Tak.
Niestety.
Bo na razie to siedzimy z wodą, a nie z kawą ze Starbucksa, nie?
Oczywiście, ale to, no, to właśnie o ten Starbucks tutaj idę, tak?
No, zauważmy, no, nie ma pociągów, nie ma dworca P K S-u, tak? No w ogóle jest jakiś dramat, ale, ale ogłaszamy, ogłaszamy Starbucks.
Ale za to są festyniki, są petycje o Starbucksa.
Nie no, petycję, petycję jakiś młody człowiek ma prawo napisać, ale jeśli prezydent nie obiecuje, że w końcu będziemy mogli wyjechać, nie wiem, do Wrocławia bezpośrednim pociągiem, a obiecuje Starbucksa, to ja nie wiem, o co w tym mieście
No w ogóle co to za miasto, no. Mhm.
Kandydat na prezydenta.
chodzi. Tak, tak, przepraszam.
Nie, nie, to, to właśnie to, ten Gorzów idzie w takim kierunku. Ja bym chciała, żeby zboczył z tego kierunku. Bo, bo w tym układzie życzeniowym moim, gdyby prezydentem był ktoś konkretny, kto ma wizję, kto z niejednego pieca chleb jadł, to wiedziałby, w jaki sposób poprowadzić Gorzów.
Ale może cieka...
I jednocześnie sam byłby z mieszkańcami, a tej obecności prezydenta i obecnego, i nawet kandydatów nam brakuje. Oni się trochę pojawiają tak z okazji.
Ale, ale to nie odczytujecie tej, tej deklaracji pana Jacka Bachalskiego, że on właśnie będzie się wczytywał, wsłuchiwał w mieszkańców. No to mieszkańcy chcą, żeby ta sieć kawiarni przyjechała do Gorzowa, no to, to on to załatwi.
No pan Jacek Bachalski, pan Jacek Bachalski bierze każdy pomysł. Każdy pomysł, który wydaje mu się atrakcyjny yy, i, i chyba wpisuje się trochę tak w taką yy, swojskość Gorzowa. Aha, to ja podchwycę ten temat. No w zeszłym, w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy na temat schodów donikąd, na których on gdzieś się tam całował z dziewczyną. Więc to są takie, takie, nie wiem, ja nawet nie umiem tego nazwać. No to, to nie jest poważne, jeśli chodzi o kandydaturę na prezydenta. No można sobie o różnych rzeczach rozmawiać. Rozmawiajmy sobie o tym, nawet jeśli mamy zamiar startować na prezydenta raz w miesiącu, a nie dwa miesiące czy miesiąc przed kampanią, zróbmy sobie cztery konferencje, tak? No to w ogóle to nie idzie w tym kierunku. Niestety, tak jak powiedziałam chyba w zeszłym tygodniu, yy, chyba kandydaci na prezydenta yy, trochę mają yy, dziwną opinię na temat mieszkańców Gorzowa.
Dziwną, czyli co, nie najlepszą?
Nie ciągnij mnie za język.
No po to tu jestem.
Ja czekam, żeby w końcu ktoś się zabrał do roboty, nie obiecywał Starbucksów, a zrobił schody w Parku Róż, które w czwartek zostały znowu zamknięte i są zdewastowane. To od kilku lat nie jesteśmy w stanie schodów zrobić w tym mieście, tak?
I dopilnować inwestycji, które się to toczą, tak? Żeby w czasie budowy, rozbudowy, remontów dróg, żeby ten przejazd był w miarę sensowny. A jeśli już coś oddajemy, żeby to nie było, albo wjechały autobusy i się rozwaliło, tak? Że jeśli ktoś łata dziurę, to w tych pozimowo na różnych ulicach, to żeby te dziury łatał. Ewentualnie jeśli nie załatał, to niech wyśle jeszcze raz tego, kto łatał, tak?
Żeby nie wspomnieć o remoncie, remoncie, remontu, remontu Torskiego.
Ale to już w ogóle, słuchajcie, no gdzie okiem spojrzę, jak je zamknę na przykład takim okiem wyobraźni, no to zaraz widzę, nie, tu nie, tu nie, tu nie, no gdzie mogę? No jak zakwitnie wiosna w pełni, no to, to teraz to może krokusy w Parku Róż, tak? A tak to trochę średnio.
Dobrze, o tych sprawach już rozmawialiśmy, mamy kolejne tematy, więc przechodzimy do nich. Nocny szlak kulturalny, dwudniowy będzie w tym roku. No, powiem tak, zaskoczenie, ale z drugiej strony przynajmniej część mieszkańców oczekiwała tego. Wy jesteście za czy przeciw?
Ja jestem jak najbardziej za.
Absolutnie za.
W dwa tysiące osiemnastym roku na łamach Gazety Lubuskiej prowadziłem cykl wywiadów a propos szlaku kulturalnego, bo on się cały czas wtedy jeszcze i, i do teraz rozwija. Wtedy było trzydzieści sześć punktów i nie można było obejść, e, dojść do każdego. Ja proponowałem, zróbmy, rozszerzmy ten szlak, zróbmy może jeden główny, nie wiem, z dwudziestoma punktami, przystankami i zróbmy małe szlaczki, nie wiem, na początku maja, we wrześniu, tak żeby, żeby yy, można było to, to zobaczyć, żeby tą pracę artystów, żeby ta praca artystów nie, nie poszła na marne, więc yy, decyzja o dwudniowym szlaku kulturalnym mi się podoba.
To jest oczywista oczywistość. I to nie tylko, drogi redaktorze, redaktor zwracał na to uwagę, ale wszyscy, którzy byli na pierwszym choćby szlaku kulturalnym, od razu mówili, że to nie może być jednodniowa impreza. Długo na to czekaliśmy. Ja nawet nie pamiętam, który teraz będzie szlak, słuchajcie.
szesnasty.
No właśnie, no to prawie pełnoletni i wreszcie doczekamy się dwudniowej imprezy. No były perturbacje, w zeszłym roku zmieniono termin, to się też ludzie troszeczkę burzyli, że przecież powinien być w czerwcu, a nie we wrześniu. Teraz będzie w czerwcu i y, mam nadzieję, że obejrzę więcej niż do tej pory.
Ja czekam na, na formułę tego szlaku, bo zapytałem Hannę Dębską, dyrektor M C K u, jak to ma wyglądać, czy i w piątek, i w sobotę ci sami artyści będą występować, czy jednak jedni w piątek, drudzy w sobotę, to dowiedziałem się, że, że to się jeszcze okaże.
Jest w trakcie pewnie.
No tak, no bo część, część tych ludzi po prostu występuje Prywatnie tak, to nie są instytucje, więc niekoniecznie muszą mieć czas na dwa dni, żeby prezentować swoją działalność.
No właśnie, no bo to się jeszcze okaże. Mhm, mhm, mhm. Ale to się poukłada, słuchajcie, to tutaj bym już nie marudziła, redaktorze w ogóle nie kręciła nosem, poczekałabym, przecież i tak dzisiaj pan nie zaprojektuje wyjścia na to, na to czy na tamto wydarzenie.
Znaczy ja marudzę.
No poczekajmy, to się jeszcze ułoży.
A znając życie i tak się nie, nie, nie uda wszystkich punktów obejść.
No pewnie.
W zeszłym roku było
I będzie mówione, trzy dni potrzebuję.
czterdzieści sześć punktów i trzy imprezy towarzyszące.
No.
To nawet na dwa wieczory, dwie noce bardzo dużo.
Duża sprawa.
No dobrze, to tutaj jesteśmy raczej zgodni co do dwudniowych nocnego szlaku kulturalnego. Ciekawe, czy to jest tylko ten, ten rok, czy na, na próbę, czy, czy to już będzie stałość?
To pewnie w praniu zobaczymy.
No wiesz, jak już coś wejdzie, to raczej na stałe, tak sądzę. No chyba że się kultura wykruszy.
Biorąc pod uwagę ostatni rok, że szlak kulinarny zastąpił kulinarny w czerwcu, teraz jest powrót, no to,
Kulturalna.
Ale pamiętajmy, że gdy szlak kulturalny był kiedyś w piątki, to on się cieszył słabszą frekwencją niż sobotni.
to no bo w sobotę jeszcze część ludzi pracuje.
Nie, nie, w, w, w piątek część ludzi pracuje, w sobotę na niedzielę, no wiesz, raczej luzik.
Nie no, w piątek ludzie po... po...
Można w, w popołudniu w niedzielę odespać. No ale to, to słuchajcie, no to my będziemy tu dyskutować. No rzecz jest prosta. Kto będzie chciał, to przyjdzie. Kto będzie chciał bardzo zobaczyć wszystko, weźmie sobie urlop. Kto będzie chciał wystawić w dwa dni, a nie będzie mógł, to weźmie sobie wolontariuszy. Kultura sobie poradzi.
A i tak przyjdą tysiące.
I tak.
No dobrze, porozmawiamy teraz o innej, w sumie też dosyć sympatycznej sprawie, bo gorzowskie tramwaje mają sto dwadzieścia pięć lat. Wiemy, tramwaje, symbol Gorzowa. Jak wam się podobają zapowiadane obchody jubileuszu? Kulminacja w dwudziestego dziewiątego czy tam dwudziestego ósmego lipca.
Dziewiątego.
Piknik jest dwudziestego ósmego, a potem przejazd tak dwudziestego
Tak. A sama rocznica dwudziestego dziewiątego.
Nie wiem, bo to wiecie, z zapowiedzi to może być różnie, tak?
dziewiątego.
Wczoraj zapowiadano hucznie piękny Dzień Kobiet w Gorzów Arena, a co się okazało, była porażka. Natomiast nie wiem, jak to będzie zorganizowane do końca. Chyba ważniejsze jest to, że te, że te tramwaje u nas jeżdżą, że jeszcze niedawno troszeczkę częściej się o nich słyszało w takich kategoriach właśnie e, ważności tych, tych tramwajów. Natomiast dzisiaj...
Albo nieważności, bo przecież linia na Piaski były plany, żeby zlikwidować.
E, e, Tak, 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 ale ja mówię o tej historycznej stronie, tak? Że, że jednak nie to, że dlatego, że my mamy tramwaje, a Zielona Góra nie ma, tylko o historycznym aspekcie tramwajów w Gorzowie. Natomiast no, no nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Prawdopodobnie ludzie przyjdą i to przyjdą tłumnie, bo wszelkiego rodzaju akcje z bimbą gorzowską zawsze wypalały, prawda? To jest okazja na, do tego, żeby Nie tyle może mama z córką czy z synem, z synkiem przyszła, bo może jest w pracy, ale babcia z wnuczkiem, czy dziadek z wnuczkiem, ewentualnie, no jak to mówi się u nas, w większości emeryci będą brali udział.
Ja najbardziej czekam na książkę o tramwajach. Ona jest już napisana, jest składana i, i będzie największym hitem dla mnie tego jubileuszu, bo pokaże nam zdjęcia, których nie widzieliśmy i historie, których nie znamy.
No właśnie. I to jest ważne, tak. To jest ważne, żeby to zostało zatrzymane.
Tak, bo tam przejechać się bimbą piąty raz czy dziesiąty, to to można, ale książka będzie wartością mhm. na pewno dodaną tej, tego jubileuszu. Ma być jej, nie wiem, co najmniej dwa tysiące egzemplarzy. Fakt, że ona nie będzie tania, ale to jest gruba książka albumowa i na pewno będzie wartościowym dziełem.
Czekamy na, na jubileusz, na książkę. To teraz kolejny temat, taki trochę powiedzmy michałkowy. Jeżeli macie wolne niecałe dwa, dwie bańki, dwa miliony, w super promocji, budynek poczty przy ulicy Pocztowej. Orange, jeżeli dobrze pamiętam, jest właścicielem, próbuje sprzedać już, no, już któryś rok. Ta cena spada, no teraz już jest poniżej dwóch milionów.
Kosmicznie spada nawet, bym powiedziała.
Tak i co?
To poczekajmy
Ale
Szuka...
jeszcze parę lat.
Mówisz, że ten? Jeszcze czekasz?
y, proszę, y, aż się rozsypie.
Poczekajmy parę lat jeszcze. Nie, no będzie za, tam za sto
Nie, aż, aż będzie na tyle, żeby
Za
złotych.
ten.
złotówkę? Tak. Wiecie co, tam jest problem chyba yy, w sprzedaży z tą częścią, ja się nieprecyzyjnie będę wyrażała, bo ja nie jestem technikiem, specjalistą od, od informacji i przesyłów telefonicznych, ale tam jest problem chyba z tą siecią telefoniczną, którą trzeba współdzielić, yy, bo sprzedaż...
No i tam jeszcze trzeba zostawić dla poczty miejsce.
Yy, to tak, ale to wiesz, no zostawić za poczty miejsce to pół biedy, ale tam jest ta cała infrastruktura, która musi być używana. Kupujesz coś na wieczne użytkowanie, właściwie to idzie, no i potem musisz połowę oddać, tak? Więc może tu jest kłopot, żeby, żeby to zagospodarować, ale spadająca cena z osiemnastu i pół, tak, do
No z siedemnastu chyba dziewięćset.
no coś takiego około osiemnastu milionów do niespełna dwóch milionów, no to jest ewenement, słuchajcie. Jak człowiek tak spojrzy z boku, po pierwsze, to myśli sobie, no bezcen, taki kawał y, obiektu, tak nieruchomości, fantastyczny, można różne rzeczy zrobić. No fakt, że zabytkowy to już jest inna kwestia. Ale z drugiej strony to tak jak patrzę na ten obiekt, myślę sobie, że Gorzów nie ma szczęścia do zabytków. No po prostu nie ma. To poszło w ręce y, Orange'u, y, bo najpierw Poczta Polska, która zresztą sprzedaje też swoje obiekty w Gorzowie pozostałe. Y, I na Staszica, i na Głowackiego. I też na razie chętnych nie ma. A, ale chcę wrócić do, do kwestii obiektów y, historycznych, zabytkowych. No, no nie mamy szczęścia. Mamy jeszcze te perełki poniemieckie, które za wszelką cenę, już nie wspomnę o Chrobrego i, i kamienicach, za wszelką cenę trzeba by było y, ratować, no ale nie ma komu, tak?
Ale ja się nie zgodzę z tym. To nie jest tak, że my nie mamy szczęścia.
No jak to nie?
Budżet konserwatora zabytków w mieście to jest kilkaset tysięcy. To to jest brak pomyślunku, a, a nie brak szczęścia, sorry.
Ale przepraszam, nie słyszał pan cudzysłowu? No. Przecież tam było odniesienie do konkretnych osób. No. Że teraz, żeby, żeby nie było, wywołał mnie Jarosław. No co zrobiliśmy z obiektem przy Matejki, przy skrzyżowaniu? Tak? No przecież jak wspominam sobie, to aż mi się gotuje. Tam za tym też konkretna osoba stała, tak? Więc no, nie mamy szczęścia.
Dobrze. A wracając do tego budynku poczty, czy miasto powinno kupić? Bo takie głosy także się już podnosiły, że znakomity budynek, miasto powinno go kupić i coś tam zrobić.
To, to gdyby, gdyby można było cofnąć czas, to trzeba byłoby kupić obiekt Poczty Polskiej, a nie kupować przemysłówki. E, I byłoby dopiero.
No ale teraz ledwie, niecałe dwa miliony, Jarek.
Nie, ale
Proponowałbyś prezydentowi taki deal?
nie proponowałbym, bo wiem, że są inne plany na pocztę, ale nie będę ich zdradzał, nie jestem upoważniony.
Nie.
Ja ci upoważniam. W tym, w tym studio masz moje upoważnienie.
Proszę wybaczyć, trzeba być honorowym.
Nie, mówimy tutaj raczej o sytuacjach życzeniowych, tak? Bo ktoś sobie plany jakieś zrobił. Mówimy o tym, co się zadziało w międzyczasie, a ja pod, odniosłam to do całości historycznej Gorzowa po prostu. A no. chciałabym bardzo, żeby tam powstało coś pięknego, to znaczy, żeby zachować tę bryłę, a żeby wnętrze, no, dudniło życiem.
Na razie to by wystarczyło, żeby ktoś zadbał o czystość tego miejsca i okolic, bo, bo tam gołębie robią jednak.
Oj, tak, no. Od zawsze.
Tak.
No, póki co jest to obiekt Orange, więc to Orange powinien się tym zająć.
Tak, tak.
Dobrze, na koniec ulubiona, ulubione P K P, czyli przewozy kolejowe.
Jeżdżą już.
Jeżdżą, to prawda. Co, od czasu są dni w tygodniu, kiedy trochę więcej tych kursów wypada, są dni, kiedy, kiedy jeżdżam, tak jak wspomniałeś. Ale chciałem bardziej o sukcesach tutaj w Lubuskiem. Najpierw Zielona Góra, z tego co słyszałem, będzie dwadzieścia trzy, nie dwanaście, a dwadzieścia cztery połączenia z Wrocławiem bezpośrednie.
Hip, hip, hura.
Mhm.
Ale dla Gorzowa też coś będzie?
Tak.
Będzie tak bezpośrednie połączenie z Poznaniem, że w Krzyżu trzeba będzie się przesiąść.
<laughs> Że trzeba się przesiąść w krzyżu. <laughs> Tak jest.
Ale to dla naszego dobra.
Tak, oczywiście trzeba trochę higieny zdrowotnej zażyć, nie?
No i można Starbucksa w Poznaniu tam wypić.
Ale najpierw, ale najpierw w, krzy, w Krzyżu musisz się przesiąść.
No ale najpierw trzeba dojechać, najpierw trzeba w krzyżu przesiąść, tak.
Co wy na to?
Niestety.
Bo, bo ja tak powiem, że pan, Bare, pan Stanisław Bareja chyba by nawet tego nie wymyślił.
No, nie wymyśliłby? Nie wymyśliłby. Nie wiem, co ja na to. Właściwie musiałabym siebie osadzić w jakimś kontekście, w jakiejś rzeczywistości, bo, bo gdy, ja mówię o wiekowej rzeczywistości, wiesz, czy, czy, to, czy to się dzieje dzisiaj, czy to się dzieje pięćdziesiąt lat temu, <laughs> więc wiesz, naprawdę, no, nie ma innej możliwości, to powinniśmy powiedzieć chwała, że tak jest, że dojedziemy, tak?
No, wsiadasz do pociągu bezpośredniego do Poznania.
Tak, ja bym się cieszył z tego, że tak jeszcze jest, bo będzie gorzej.
Bo zaraz nie <laughs> będzie.
Będzie gorzej.
Przypomnijmy, że już nie będzie można szynobusów kupować, bo Unia Europejska nie daje pieniędzy na dwutrakcyjne pojazdy, a więc trzeba na zeroemisyjne pojazdy będzie wydawać pieniądze. U nas nie ma trakcji, a więc zaraz może nic nie być. No to poza torami, które też mają swoje lata.
Czyli cieszmy się, że w ogóle cokolwiek jest.
No w ogóle cieszmy się dniem, chwilą, carpe diem.
Dobrze, to jeszcze tylko, żeby tak dopełnić obraz, jaki mamy, to tych połączeń bezpośrednich z Gorzowa do Poznania, przynajmniej zapisanych jako bezpośrednie, mamy pięć, z czego trzy obsługuje Polregio, a z Zielonej Góry do Poznania mamy takich połączeń dziesięć, z czego połowę obsługuje Polregio.
Ja się zastanawiam, jak dojechać do Wrocławia z Gorzowa, skoro jeśli są odwoływane pociągi z Gorzowa, to właśnie do Zielonej Góry teraz.
Yy, S trójką, jak, S trójką jak będzie odblokowana.
Przez, przez, Poz przez, Poz przez Poznań prawie bezpośrednio.
Tak, albo rowerem.
<laughs> Albo
Ciepło się robi już powoli.
można kajakiem też przez Kostrzyn jakoś tam się dotrze. Na pewno.
Pod, pod prąd, no to odważnie.
Ale to co? No, jak, jak ta, od, odrą pod, no co, no, jak ktoś ma siłę, różne rzeczy ludzie robią.
Znaczy Odrą. Odrą, Odrą potem pod prąd.
Pani redaktor ma to radę.
Gorzowi, gorzowianie. Nie, ja nie będę płynęła, <laughs> ja, ja pojadę.
Dobrze. To chyba powinniśmy w tym momencie zakończyć.
Chyba tak.
Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze przyjście do studia. Przypomnę tylko, że gościłem Hannę Kaup, egorzowska kropka p l i Jarosława Miłkowskiego, Gazeta Lubuska.
Dziękuję.
Dziękuję.